Najpierw rodzi się pomysł na krzesło. Zanim kawałek stali stanie się oparciem dla zmęczonych pleców i nie tylko, grupa specjalistów z turkowskiej firmy Profi M poddaje kilkuetapowej obróbce. Poza chromowaniem i malowaniem wygięty wcześniej metal zostanie dodatkowo zalany plastyczną masą. Pokryty w ten sposób stelaż trafi jeszcze tylko w ręce tapicera. Na to wszystko specjaliści z Turka mają zaledwie kilkanaście dni.
Postawiliśmy sobie za cel, że dostarczymy krzesła klientowi w kraju w 2 tygodnie od momentu zamówienia. To oznacza, że bez wspomagania komputerowego nie bylibyśmy w stanie spełnić tej obietnicy.
Jeszcze 2 lata temu szanse na to, że wyprodukowane w Turku krzesła trafią na czas do klienta, nie przekraczały 80%. Przy produkcji sięgającej 70 tysięcy krzeseł miesięcznie i bardzo krótkich seriach, stuprocentową pewność dobrze wykonanego zadania mógł dać jedynie kompleksowy system informatyczny wspomagający każdy etap produkcji.
Wreszcie mamy prawidłową informację, czyli od wejścia zamówienia klienta poprzez sferę właśnie produkcyjną aż do zaopatrzenia wiadomo, co na kiedy jest potrzebne i możemy w tym momencie na drugi dzień właściwie klientowi potwierdzić zamówienie.
Profi M dzięki nowemu systemowi informatycznemu może policzyć rzeczywiste koszty produkcji, a nie jedynie normatywne. Zapewnienie lepszego nadzorowania kosztów całego przedsiębiorstwa oraz poszczególnych produktów było od początku jednym z podstawowych warunków wyboru systemu.
Mottem naszym jest to, żeby informatyka zawsze przekładała się na mierzalne korzyści biznesowe, na osiąganie celów. Te cele już są.
To tylko potwierdza zasadę, że informatyzacja plus entuzjazm i profesjonalizm załogi gwarantują pełny sukces, co w przypadku Profi M przekłada się na pozycję lidera w przemyśle meblarskim.